Cześć, witam serdecznie na kanale Porachowane. Z tej strony oczywiście Iza. Dzisiaj będę podsumowywać nasz miesiąc budżetowy, kolejny miesiąc za nami, czyli czerwiec. No był troszeczkę wymagający, troszeczkę zabrakło, tutaj troszeczkę zostało. Ogólnie dużo oszczędności nie zostało, że tak powiem, pod koniec miesiąca. W trakcie miesiąca sobie trochę podbierałam, więc ogólnie nie wyszło źle. Dzisiaj mam zamiar podsumować czerwiec i to będzie w tym filmie. W kolejnych filmach będę planować lipiec, rozkładać kasiorę, już mam przygotowaną, wypłaconą na lipiec do kopert. A następnie chciałabym też zrobić takie podsumowanie naszego budżetowania przez pół roku ostatnie, czyli od stycznia do, do czerwca. I podliczę przede wszystkim, głównie o to mi chodzi, żeby podliczyć po prostu nasze oszczędności z tego półrocza. Nie wiem, czy uda mi się to tak dokładnie zrobić, bo nie wiem, czy zapisywałam wszystkie <laughs> ukończone wyzwania, chociaż się starałam. Zobaczę, zobaczę jak to wyjdzie, ale mam nadzieję, że chociaż tak mniej więcej będziemy wiedzieć, ile przez pół roku udało nam się odłożyć kaski dzięki właśnie metodzie kopertowej. Także zapraszam serdecznie na film i na wszystkie kolejne. Mamy niedzielne w sumie południe, jest po dwunastej. Chciałam nagrać ten film już wczoraj wieczorem, ale widziałam, że dziewczyny tam powrzucały swoje, więc postawiłam na relaks i oglądanie. <laughs> A dzisiaj rano się tak nie mogłam zebrać w sobie, bo tak wieje u nas, nie wiem czy u Was też, ja mieszkam na Pomorzu i po prostu jest urwanie głowy dzisiaj. A zawsze jak tak wieje, to mnie niestety głowa boli. No i chyba będę musiała wziąć sobie jakąś tabletę później. No ale zobaczymy. Dobrze, to tak, tworzymy sobie moją tabelę. E, cały miesiąc skrzętnie wpisywałam wszystkie paragony. Było tego dość dużo, zobaczcie, raz, dwa, dwa, dwie strony z kawałkiem. E, jeszcze dwudziestego ósmego się pokusiłyśmy z Zosią, pojechałyśmy do <clears throat> sąsiedniego miasta, do Action i do ich galerii na wyprzedaże. Także trochę tego, tych wydatków było, ale sobie tak ładnie żonglowałam pomiędzy kategoriami, że dużo, że tak powiem, kartą nie poszło, chyba nawet nic. Jedyne, co musiałam zrobić, to udało mi się właśnie w zeszłym tygodniu trochę dorobić, tam sto pięćdziesiąt złotych wpadło dodatkowej kasy, ale wrzuciłam wszystko w jedzenie, bo ta koperta była po prostu pusta.
No, a musiałam coś tam kupić jednak do lodówy. I byłyśmy właśnie zresztą na tych zakupach, to weszłyśmy też do Subwaya sobie na kanapkę, więc też wydatek był. Dobra. Także na jedzenie w tym tygodniu wydałyśmy czterysta trzynaście i pięćdziesiąt groszy. Oprócz tego z tej kategorii podebrałam na paliwo, dlatego między innymi i na drogerię, dlatego między innymi zabrakło na to jedzenie, ale to nic, to tam tylko sto pięćdziesiąt złotych. E, tutaj tankowania już w tym tygodniu nie było, jeszcze mam prawie pełny bak. Byłam tylko właśnie w Starogardzie na chwilę. E, Starogard mamy tu dwadzieścia kilometrów, więc to prawie żadna odległość. Na zdrowie w tym tygodniu dwie dyszki, bo tu Zosia jest cały czas chora, cały czas mi kaszle. Chyba będę musiała jej wdrożyć jednak ten antybiotyk, a tak myślałam, że się uda bez. No zobaczymy. Drogeria w tym tygodniu osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt dziewięć i tu chyba wszystko poszło właśnie z jedzenia, bo to dawno już nie mamy funduszu. W przyszłym miesiącu postanowiłam ten fundusz oczywiście zwiększyć, ale to opowiem Wam w kolejnym filmie. Mania w tym tygodniu nie. W lipcu będą na pewno wydatki, bo już w zasadzie zamówiłam dla niej paczkę z Zooplusa, bo musiałam kupić żwirek, kupiłam jej też nową kuwetę, jakieś tam jeszcze puszeczki i to już pójdzie a konto lipca, bo to będzie na zapas. Moda, tak, z mody był wydatek właśnie przez te tam promocje, co teraz są, trzysta dwa osiemdziesiąt dziewięć, tu Zosia dostała jakieś t-shirty. Ja sobie kupiłam, słuchajcie, spodnie fajne w House'ie za całe trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo ładne, także cieszę się jak nie wiem co. Prezenty w tym tygodniu nic, rozrywka nic, bo tu też nie mamy, nieplanowane też nieruszone. I tutaj właśnie z tej koperty mojej poszła stówka jeszcze do tej mody, bo tutaj po prostu miałam dwieście i zabrakło. A inne? Nie, inne nie było. Także to by były wszystkie wydatki, jeśli chodzi o ten tydzień. Zaraz sobie podsumuję. czterysta trzynaście pięćdziesiąt, dwadzieścia, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt dziewięć, trzysta dwa, osiemdziesiąt dziewięć i sto.
Ale nie, źle zrobiłam, bo tu powinno być dwieście dwa. Tak, bo stąd wydałam, ale, znaczy wydałam z mody, ale z koperty. Zaraz, zaraz zobaczymy. Tak, bo stąd poszło głównie dwieście dwa, czyli jednak minus sto. Dobra, stąd poszło dwieście dwa, to tak sobie zapiszemy. Czyli razem w tym tygodniu osiemset dwadzieścia jeden, bo bym policzyła tą stówę podwójnie po prostu. Dobrze, no i to tyle, jeśli chodzi o ten tydzień. I teraz sobie jeszcze tylko podsumuję łącznie miesiąc. Już widzę, że jest nieźle. Dobra, czyli łącznie mamy sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć i pięć groszy. Chyba dobrze policzyłam. dwa, cztery, pięć, sześć, tak będzie. No, dużo, dużo, biorąc pod uwagę to, że na koszty zmienne zaplanowałam dużo mniej, bo zaplanowałam pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt, więc jesteśmy do tyłu o tysiąc trzysta złotych. No i to to się zgadza. Tutaj był tysiąc więcej wydany, a tu trzysta. Były urodziny. No cóż, no bywa i tak. Co miesiąc mówię to samo, że mam nadzieję, że kolejny <laughs> miesiąc wypadnie lepiej, a wydaje mi się, że wypada gorzej. Zaraz zobaczymy. Czy ja mam tu tylko czerwiec? Tu mam tylko czerwiec, dobra, no to tu nie zobaczymy. A nie wiem, gdzie mam ten drugi notatnik. Mm, w szafce. A teraz mi się nie chce, to sobie porównam później. No więc także tak wygląda podsumowanie naszego kolejnego miesiąca budżetowego. Nie zostało dużo kaski, tak jak mówiłam. Eee, zaraz zobaczymy, co tu mamy. Jedzenie nic, paliwo nic, zdrowie. Tu jakiś drobniak będzie. A sobie weźmiemy wstawkę. Drogeria na pewno nic. Mania. Uuu, Mania. Mania jest najbardziej oszczędna z nas wszystkich. Mody nic nie ma, bo tutaj też dokładałam. Prezenty to są jakieś cztery złote, one są w kasetce. Tu nic.
Nieplanowane pięć dyszek. Wow. Zosia nic. I ja tu coś mam. Teraz o, jest pięćdziesiąt złotych. No dobrze. No i to jest wszystko, bo tu chyba nic już nie ma też. No tu miałam na wpłatę, ale wyciągnęłam na jedzenie. Tak, no dobra. Także ten segregator też mamy z głowy. Słuchajcie, mamy tak sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych <laughs> plus drobniaki. Drobniaków jest dość sporo. No i tak, pierwsze co będę chciała uzupełnić, to na razie sobie wyciągnę. To będzie chyba właśnie to, ale jeszcze zobaczę, jak stoimy z wyzwaniami cotygodniowymi. Tu mamy cały czerwiec, tu też mamy, tu też, tu też i tu też, więc tu sobie zaczniemy już lipiec. Kalendarz już też mamy, a tu chyba nawet mam lipiec zrobiony, tak. O, i subcio. Dobrze. Także te są wszystkie ogarnięte. Zrobimy sobie, zobaczymy, czy uda mi się tutaj coś dokoptować. Mamy arbuzik i mamy awokado. Tu mamy dwójeczki. Mm, szału nie ma. Ile tu w ogóle brakuje? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście złotych. No to ja już zakończę to wyzwanie. Zrobimy tak. Bo czerwiec się skończył. Włożę sobie wyzwanie lipcowe. Dobra, i tutaj mamy czternaście ziko. Okej. Nie jest może zbyt pięknie, ale chcę mieć to zrobione.
Może sobie będę gdzieś odkładać te wyzwania, które kończę, to będzie mi potem łatwiej to zliczać. Nic nie przebiło, nie. Dobrze. No i mamy czternaście. A tu z kolei mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Też czternaście. Uuu. To zrobimy tak. piętnaście i zeta odda, bo to idzie do tej samej koperty. Ale już wtedy kolorować nie będę, zrobię sobie to później, żeby tutaj nie przedłużać. I takim sposobem mamy tutaj z tych wyzwań uzbierane pięćdziesiąt złotych. I te pięćdziesiąt złotych ja sobie potem wymienię w mojej koperty jedzeniowej, żeby były drobne na jedzenie. I włożymy sobie do jakiegoś funduszu celowego. Także sobie położę to, o, widzicie, tutaj. Dobra, to część drobnych już mamy zrobionych. To sobie zamkniemy. I co ja miałam robić dalej? Ja nie wiem, co ja chcę z tymi pieniędzmi zrobić. Zobaczę, ile mam jeszcze drobnych. Mam tak. szesnaście złotych mam. To słuchajcie, te szesnaście złotych, bo ja liczę bez pięćdziesięciogroszówek, bo to liczę w bilonie, w moim wyzwaniu bilon. Te szesnaście złotych wrzucę sobie na razie do sto kopert małe kwoty. Ja nigdy nie pamiętam, czym tu koloruję, więc dzisiaj będzie ten. Nie, tak. Czyli mamy szesnaście, to będzie tak. pięć, pięć. Może zrobimy tak, jak jest nominał. pięć i jeden. Ok. Dzisiaj mamy trzydziestego plus szesnaście to jest trzydzieści, czterdzieści pięć złotych. No i super. Się zbiera powolutku. Bilon sobie zrobię poza kamerą, bo to jest za dużo roboty, żeby tu teraz hałasować. Ale to wszystko pójdzie w wyzwanie bilon. Dobra, to też mamy z głowy. No i teraz zostało nam tutaj tyle. Ja zobaczę, ja chyba sobie będę mogła tutaj rozmienić, bo widziałam jedne.
sto pięćdziesiąt złotych. To mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Tak. Sobie tak rozmienimy w naszym funduszu życiowym. Ok. I co my będziemy robić? Może zdrapki? Nie wiem. Bo mamy tak, albo gry, albo zdrapki. Eee, może te nowe gry? Nie, zrobimy zdrapki. Już muszę się dobić do tego segregatora. Oj, przepraszam, ja jak zwykle muszę coś potrącić. Z tym, że tu potrzebuję kostkę. Nie przygotowałam się. Sekundkę, czekajcie. Od jeden do ośmiu, nie? Gdzie ja teraz ją mam? Mm. Mm. Która to była? Która to była? Tutaj, tutaj, tak. Dobrze. No to jadzimy. Tu mamy sześć. Tylko najgorzej, jak będą mi potrzebne piątki. A nie, to sobie wymienię w tej kopercie. No i subcio. I co my tu zdrapiemy? Może tą. No jak ładnie. dziesięć złotych. O, już nie działa, widzicie? Muszę wymienić baterię. I dyszka do koperty. Następna. Dwójeczka. Dwójeczkę mamy Wielkanoc. Może to samotne jajko? piętnaście złotych. Tu nie mam żadnej piąteczki, nie mam. Dobra, to sobie rozmienimy dychę. piętnaście. Mogłabym od razu te pieniądze włożyć w fundusze celowe w zasadzie. Ale zróbmy sobie tak, jak los nam pokaże, jak kostka pokaże. Trzy. Podwodny świat. Hmm. Może gwiazdeczkę. Wszystko mi się tu trzęsie razem z tymi zdrapkami, bo mam biurko na kółkach, dlatego trzydzieści.
Zamknęłam okno, żeby nie było hałasu. Jest mi tak gorąco teraz. Dwójeczka znowu. No, tu standardowo zawsze będzie dwójka. Ta kostka lubi dwójkę, zauważyłam. I co? Może tu z brzeszku? Dwa złote. A ja nie mam dwóch złotych. Dobra. Czy tą piąteczkę sobie jakoś rozmienimy? Dwa. Tak. Ok. I tu pójdzie dwa złote. I następna siódemka. Babeczkowe lole. Wersja biedroneczki. Mm, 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 mm. Może tu? siedemnaście. A co my mamy w tej kopercie? Nie, nie będzie. Dobra. To znowu musimy sobie dyszkę rozmienić na dwie piąteczki. Raz, dwa, dziesięć i siedemnaście. Jak tam wasze budżety? Już podliczone, już pewnie podliczone i przygotowane na lipiec. Sześć. Tęcza. Tym razem, tym razem może to. Łomatko. Trzydzieści. Szybko kasiora znika. <laughs> Ale to nic. Ważne, że jest co odłożyć, że wszystkiego nie wydaliśmy. E, piąteczka. Szybkie pięćset. Wersja koty. Pozdrawiam Olimpię. E, tutaj sobie z-, co wydrapiemy? Może tego białasa. dwanaście. No jak skromnie koteczek. Muszę jeszcze zrobić wersję pieskową. Nie chcę tu nikogo dyskryminować. Czy coś mam drobne? A to nie. Dobra, to mamy dziesięć i znowu trzeba rozmienić.
I dwanaście. Ok. I już ostatnie rzuty. Czwóreczka. O, tego dawno nie było. Tylko raz w zasadzie. E, to co? Może pierwszą? Szczęśliwa trzynastka. Mhm. Piąteczka. Hmm, wracamy do kociaków. I co? Może ciebie tu zmażemy. O matko. Dwadzieścia pięć ziko. Dwadzieścia. To rozmieniamy. Tak. Zrobimy sobie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. No, jak ładnie nam się już pozamieniały te banknoty. Włożymy dwadzieścia pięć. Dobra, i to będzie na tyle, jeśli chodzi o zdrapeczki, bo kończą nam się fundusze, ale ja będę chciała tak, tą dyszkę sobie włożyć do moich stu kopertek. To fajnie wygląda. I już mam sto pięćdziesiąt złotych. Bardzo fajnie. Sobie jeszcze zapiszemy. Mhm. Elegancko. I słuchajcie, zostało sześć złotych. I co ja mogę zrobić z szóstką? Ja nawet nie wiem. A już wiem. Wrócimy sobie do... O, może tablicę sobie jakąś zaznaczę. Eee, jesteśmy tutaj. To zrobimy sobie dwa razy trzy jest sześć. Złote serduszko. No i pięknie.
I wszystko udało nam się ładnie rozdzielić. Czy ja tu zapisuję status? Tak. O, miesiąc temu dokładałam, patrzcie. Plus sześć, sześćdziesiąt osiem. Cudownie. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie naszego czerwca. Wydatków było dużo, związanych z różnymi <laughs> kategoriami. Myślę, że w lipcu też będzie tak no dość ciężko ze względu na to, że jedziemy na urlop. Chociaż powiem Wam, że ciuchy już mamy, raczej nic tam do tej wycieczki dokupować nie muszę. Tylko będziemy musieli sobie wziąć jakieś pieniądze, wiadomo, tam, żeby ewentualnie jakieś tam pamiątki, małe magnesiki poprzywozić i może na jakieś dobre jedzonko lokalne. Także życzę Wam, kochani, miłej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.